Dzień dobry, witamy serdecznie. Jesteśmy w takiej oto scenerii. Będziemy podchodzić oto tymi schodami.
Tak.
Wybieramy się na zamek Chojnik. Jesteśmy tu drugi raz. Pierwszym razem wchodziliśmy tym szlakiem łatwym. Dzisiaj postanowiliśmy dać sobie w dupę i sobie trudnym szlakiem. Mam tam małe zakwaski, ale to tam po wczorajszej ślęży, ale jakoś myślę, że kurczę dobrniemy.
No, sceneria tutaj, ten wejście jest piękne, malownicze takie.
Tak. No. Jeszcze raz przewrócę Wam, odwrócę Wam. Tak wygląda podejście. Bo ostatnim razem jak byliśmy, to podejścia nie nagrywałem. Otoczenie takie jak widać. Skałki są już widoczne. No i tak to wygląda. I na razie na tyle.